Cześć, witajcie, tutaj Zdrapkowe Małżeństwo. Dzisiaj przychodzimy do Was z premierami ze stycznia tego roku. Mamy dla Was 4 zdrapki. Jest to Happy 7, Superlinia, Codziennie 1000 oraz Gra o Milion. Także wkład w dzisiejszy odcinek to 37 zł.
Wszystko kupiliśmy w jednej kolekturze, akurat tak się udało, że wszystko było na miejscu. No i mamy nadzieję, że tutaj będzie jakaś fajna wygrana. No skoro ostatnio mamy taką pasę, no to szkoda by było dzisiaj ją załamać.
No, to superlinie nie są przygotowane, ale w razie czego najwyżej przyspieszymy, jeżeli coś nam długo nie będzie szło. No ale oczywiście tradycyjnie zaczniemy sobie od Happy 7, a dzisiaj ty zaczniesz od...
Tak, dzisiaj ja zaczynam.
Tak? No dobrze. To resztę zabieram, proszę bardzo.
Żeby było nieco inaczej. Lekko sobie przybliżymy. No i mamy. Dobra. No to zobaczmy nasze wygrywające liczby. To jest 14 i 22. Dobra, zobaczmy bonusik. Niestety jest słoneczko, czyli tutaj nic nie ma.
Och, już myślałam, że tam jest. A bym się ucieszyła.
No i dobra, sprawdźmy wygrane. Mamy 30, 11, 12, 24, 15, 19, 29 i 18. No czyli zdrapeczka akurat ta przegrana.
No to co, zostawiłeś mnie z superliniami, że jak będzie długo, to najwyżej będzie na mnie. No dobra, jakoś sobie poradzimy. Mamy na początek okulary. Tu musisz mnie sprawdzać, bo wiesz, że ja dużo symboli omijam.
Tak, no różnie tutaj bywa.
Tu jeszcze dobrze.
Będę ci paluszkiem pokazywać, będzie szybciej.
Leżak. Tutaj widzę leżak. Tu są jeszcze okulary.
Jeszcze okulary.
Czy jeszcze gdzieś jest leżak?
I to by było na tyle.
Chyba nie. Popcorn mamy tutaj. Się nawet przytrafiło.
Drugiej nie ma, w trzeciej nie ma, czwartej nie ma, ale w piątej jest.
Tutaj. Dobra. Lecimy dalej z motyl. Czy jest tu gdzieś motyl? Ja na razie nie widzę.
Tak, jest.
Tu widzę.
I wyżej.
No widzisz. Gwiazda. Gwiazdy nie widzę.
Ja też nie.
Arbuz.
Jest.
Arbuz mamy tutaj.
I tylko tutaj.
Okej. Arbuza. Czemu arbuz? To się odmienia. Księżyc. Księżyca nie ma.
Nie.
Ptak. Ptaka na pewno widziałam. I to w sumie chyba jedyny. Diament.
Gdzieś tu był.
Tu jest diament.
Dobra. Dalej mamy podkowę. Podkowa jeszcze jest tutaj i tutaj. Wiatrak. Na razie nie widzę. Jak gdzieś się znajdzie, to go zaznaczę. Sakwę mamy. Tutaj też. I to chyba tyle. Mamy też rower. I tu. Czy jeszcze gdzieś jest rower? Chyba nie. Łódź. Łódź jest.
No łodzi trochę się narobiło.
Tutaj. No już tylko kwiatuszek. Dobra. Mamy również balony, ale balonów to ja w ogóle nie widziałam. Klapki. Czy tu są gdzieś klapki?
Są w trzeciej grze.
Tylko gdzie? Tutaj. Dobra. Dzwon na pewno widziałam. No tutaj jakoś tak pusto. Jeszcze coś by się przydało. Parasolka.
Chciałaś, to masz.
No, chciałam wygraną bardziej. A tu jeszcze były klapki.
I parasol.
I parasol.
I wyżej.
I parasol. Dziękuję.
I niżej.
I tu parasol.
No, ten parasol fajnie rozjaśnił tą zdrapeczkę.
Rolek nie widziałam. Słonika widziałam. Ale nic nam słonik nie daje. Dwa ostatnie symbole. Moneta, której nie ma. Nie widziałam. I serce było. Mamy tutaj, tutaj, tu i to tyle.
I nic nie dała.
Niestety.
YRL.
Także niestety, bardzo proszę codziennie 1000 dla Ciebie.
Tak, no to lecimy z tą zdrapeczką. No to nasze wygrane.
Wygrywające.
Ja mam nadzieję, że wygrane.
Że wygrane, a ty już od razu.
Tak, to jest... Ja z góry zakładam. Mamy tak 34, 25, 8, 47 i 2. No to sprawdźmy. Mamy 46, czyli obok.
Stówkę ci wieszczę. Jak ci wieszczę, to wtedy jest dobrze, więc wieszczę ci.
32, 18, 45 i 37. Na razie nic.
Na razie bida.
Pustka. No, tak, tutaj mamy 30, jedyneczkę, czyli obok.
Piątkę.
Trzymam kciuki za ciebie.
365 dni. Szóstkę. Czwórkę.
Ale ja serio trzymam za ciebie te kciuki, no.
39.
I co, i moje kciuki nic nie dają?
26. Obok. 42. Już myślę, że 7. Ach.
A, no nie.
44. No i już końcóweczka. 36. 28.
Nie no, tak dobrze nam ta seria idzie. No nie może nam iść teraz źle.
23.
Nie róbcie mi tego.
24. I ostatnia szansa.
Nie!
7.
Sprawdź, może się pomyliliśmy.
Nawet nie wiem, gdzie tu miałbym tego szukać.
Na dole.
No faktycznie.
No nie pomyliliśmy się.
No niestety się nie pomyliliśmy.
No chyba, że wygraliśmy główną nagrodę, a o tym nie wiemy.
Jakoś nie widzę.
Jakbyśmy wygrali główną nagrodę, to dajcie nam znać. Dobra, tak, o, tak w sumie jest okej, nie?
No.
Dobra. I najdroższa zdrapeczka. Szukamy w grze pierwszej 27 albo korony, albo kufra. Dobra. 12, 49, 8, 26, czyli obok, a ładna wygrana była, co? 50 tysięcy.
Ty to oceniaj tylko te wygrane, a nie będziemy żałować.
I 36. Oj tam, oj tam. Dobra, w drugiej grze szukamy 25. Dobra, może tak.
Nic.
A tutaj 10 tysięcy i 50 tysięcy było. Szukamy teraz 32. A mamy oczywiście 33, no bo jak żeby inaczej.
Obok.
No niedobrze. Dwie ostatnie szanse. 16. A oczywiście 15, no bo jak żeby inaczej. No i co? No i 46.
To co, 45 czy 47?
44. No nic. Ale lipa. Tak nam dobrze szło.
Czyli co, dzisiaj totalne zero.
I zdechło, no. No to nie ma nawet co podsumowywać. Na wydane 37 zł mamy okrągłe zero i nasza passa się skończyła. Jak się z tym czujesz?
Źle.
Ja też.
Będę płakać.
Nie będziesz płakać.
No to patrz.
<laughs> Widzę te łezki. No ale smutno mi, bo ta seria tak dobrze żarła i zdechła.
No smutno, bardzo smutno, tyle.
Ach.
No nic.
Chciałoby się więcej, a tu...
Widzisz, bo my zbyt pazerni jesteśmy.
No to już ci mówiłem ostatnio, widzisz, to twoja wina.
Zawsze musi być moja.
Tak.
No to cóż, trzymajcie kciuki za nas na premierze, a tymczasem dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka i zapraszamy Was na kolejne.